Szczęść Boże w trzecią niedzielę Wielkiego Postu. Co zrobiłby dzisiaj Jezus w naszej świątyni, do, do której uczęszczamy na mszę? Myślisz o tym, kogo by wyrzucił? Co by przewrócił? Nad czym by się zastanawiał, by się tego pozbyć? A przeczytałeś lub wysłuchałeś uważnie tekst? Jezus wypędził wszystkich ze świątyni. Dosłownie. I teraz dopiero kotuje się w naszych myślach, że na co On sobie pozwala. Syn Boży, a nie szanuje tych, którzy idą się modlić. Wielu w takiej sytuacji mówi, ja już do kościoła nie pójdę, bo proboszcz jest gburem, ludzie są fałszywi, nic, tylko liczą się datki, jeszcze wypominają grzechy. Ale spokojnie, bo tak pomyślą tylko ci, co przychodzą do świątyni tylko zewnętrznie. Oni myślami tak są zupełnie gdzie indziej. W dobrym tonie jest się pokazać, a tego, co w środku, i tak nikt nie widzi. Ja osobiście wychodzę z założenia, że może być mniej ludzi, ale żeby oni wiedzieli, po co są w kościele. Tak jak dziś Jezus powiedział, nie róbcie z domu Ojca mego targowiska, jest właśnie kluczem do zmiany tego podejścia. Ewangelista mówi dziś o świątyni wzniesionej przez ludzi, którzy włożyli wiele trudu w zbudowanie jej. Nikt pewnie nie policzy, ilu ludzi straciło życie wznosząc ten budynek, a tym bardziej ile to kosztowało. Kilkadziesiąt lat później tak świątynia ta została zburzona i do dnia dzisiejszego nie została odbudowana. Czy myślimy o innej świątyni, która powstała bez udziału człowieka? Święty Jan Fischer powiedział, Chrystus bowiem wylał swoją krew w obliczu całego świata, który jest świątynią wzniesioną ręką Boga. Świątynia ta ma dwie części. Jedną z nich stanowi ziemia, którą zamieszkujemy, drugą część nie jest jeszcze nam znana, śmiertelnym. I każdy z nas jest także świątynią Boga, w której On pragnie mieszkać. W związku z tym dziś należałoby zapytać siebie, co Jezus wyrzuciłby z nas i co się Jemu nie podoba w nas. Bo przecież nie jesteśmy idealni ani czyści. Nasz wewnętrzny bałagan zaczyna się od drobiazgów. Czasem chcemy coś sprzedać, czasem chcemy zarobić. Innym razem próbujemy się wykręcić z jakiegoś obowiązku, więc ubieramy to w kłamstwo. Później dochodzi lenistwo, zdrada wartości, zawiść, gniew. Tak nasza wewnętrzna świątynia staje się składowiskiem odpadów albo sklepem ze starociami, w którym można się i ubrać, i urządzić, choć nic z tych rzeczy nie jest ładne. Z Panem Bogiem też się lubimy targować. Jeśli sprawisz, że moja matka, dziecko, mąż wyzdrowieje, to pójdę na pielgrzymkę albo przestanę pić.
Zawsze jest na pierwszym miejscu prośba, a od jej spełnienia zależy nasza zapłata. Prawie wcale nie ma wyjścia od siebie, że to ja coś oferuję, a na podstawie mojego daru pytam Boga, czy mi pomoże. Niestety człowiek w wielu przypadkach odchodzi zawiedziony, bo nie spełniło się jego oczekiwanie. A skoro Bóg nie poszedł na taki układ, targ się nie udał, to trzeba zmienić miejsce, gdzie będę mógł załatwiać swoje interesy. Jezus, oczyszczając świątynię, dokonał czegoś niebywałego, bo jak zauważył święty Hieronim, to prawdziwy cud, że jeden człowiek rozpędził cały ten tłum. Jakiś blask i ogień Boży musiał bić z jego oczu, jego oblicze zapewne jaśniało wtedy majestatem boskości. Gdyby właśnie to człowiek mógł dostrzec w Bogu, ten blask i ten majestat, to może i inaczej by podchodził do sprawy wiary. Na pewno z większą świętością, z większym szacunkiem, ale i z większym zaangażowaniem. Dopóki jednak w wierze widzi się tylko dodatek do życia, to będzie on lekceważony. Świątynia jest przecież miejscem składania ofiar miłych Panu Bogu, czyli takich, które mają wartość nie materialną, ale osobistą. Najbardziej cennym darem jest moje życie, mój grzech i moje słabości, bym mógł je wymienić na łaskę i dary mądrości, odwagi, męstwa, czy też bojaźni Bożej. Z takim wyposażeniem możemy iść śmiało w świat, który nie zna tych wartości i możemy pokazać sobą, że takie życie ma sens, bo ono ma jakiś cel, który jest konkretny. Życie pozbawione celu jest bez sensu. Więc poświęćmy dzisiejszy dzień na zastanowienie się, co w mojej świątyni serca i ciała, w moich uczynkach i intencjach jest godne pożałowania, by oddać to Jezusowi, który zrobi porządek i urządzi moje życie na miarę świętości. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.